Mili Państwo, dziś Międzynarodowy Dzień Barmana. Jak wiadomo, barman to ktoś, kto rozumie człowieka lepiej niż własna żona. Tak, to trudny i odpowiedzialny zawód, cytuję portal Poradnik Pracownika. Przedstawiciele tego zawodu wykonują pracę stojącą zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy. Nierzadko muszą oni przebywać w towarzystwie osób nietrzeźwych. Jednak ich zadaniem jest nieokazywanie znużenia, zachowanie spokoju i wykazanie się dużą cierpliwością. Dobry barman musi być pozytywnie nastawiony do ludzi i szybko łapać dobry kontakt z klientami. Jeżeli dodatkowo potrafi porozmawiać na każdy temat, wszystko stworzy idealną całość. Dodatkowo pracodawcy oczekują silnej psychiki, braku nałogów, książeczki sanitarno-epidemiologicznej, wiedzy z zakresu alkoholi oraz miksologii, czyli sztuki mieszania tychże alkoholi. Cóż, przeczytawszy powyższe, stwierdzamy, że naprawdę niełatwy to fach. Jeszcze to rozmawianie na każdy temat jakoś by można opanować, ale ta miksologia, ta miksologia! Z prasy poznańskiej. Temat odległy ledwie o miedzę. Mamy dziś nie płoche sensacyjki, jak to bywa zazwyczaj, lecz coś podniosłego i umoralniającego. Czytamy Postęp, dziennik chrześcijański i narodowy ze stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, który opublikował list od przedstawicielki Stowarzyszenia Ludgarda. I to list w sprawie demoralizacji. Chcę mówić o gorszeniu młodych druhen pracujących w fabrykach, o tym robaku demoralizacji, który toczy serca sióstr naszych. Właśnie zamężne pracowniczki gorszą przy pracy, czy to w fabryce, czy w szwalni młodsze pracownice. Pracując po osiem godzin przeciętnie co dzień w fabryce, pracuje się pilnie rękoma, lecz jeszcze pilniej językiem. Gdyby to były mowy dobre, mowy pouczające, budujące, a tu przeciwnie, słyszy się po największej części słowa dwuznaczne, nieskromne, brzydkie. Przede wszystkim młode mężatki opowiadają sobie bez skrupułów o sprawach natury drażliwej, nie pomnąc, że tem gorszą młode serca, że takie rozmowy to trucizna dla młodych dziewcząt. Ten budujący apel podpisała Stanisława Jednorowiczówna, a ta rozeznanie, które treści są natury drażliwej, a które nie, powzięła zapewne z umoralniających broszur, no bo skąd by wiedziała. Dziś także Światowy Dzień Boba Marleya, ponieważ Bob Marley, właściwie Robert Nesta Marley, urodził się szóstego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Nine Mile na Jamajce. Może zanucimy z tej okazji na przykład jego wielki przebój No Woman, No Cry, w wolnym tłumaczeniu Nie płacz Ewka, bo tu miejsca brak na twe babskie łzy. A jak ci się zbierze na łzy, to nikt cię tak nie pocieszy jak barman, ewentualnie Wiesław Kot.